Żydem, pan sobie może nie wierzyć w naszego Boga, ale ja jestem z Würzburga. Jestem dobrym katolikiem. Ufam w miłosierdzie Pana naszego Jezusa Chrystusa. Posłuchajcie, towarzyszu Koc. Ja wam zaraz opowiem jedną nadzwyczajną historię. Przecież ja już widzę, że chociaż pan posiada wymiary car puszki, ale pan nie masz żadnej nadbudowy. Pan zapewne nie najczęściej gawędzi z rozumnymi ludźmi, więc to dla pana będzie korzystne, jak pan wysłucha tego głębokiego przesądu. Był sobie u nas w Homlu jeden zwariowany staruszek. On naprawiał stare materace, tylko że rzadko kto się do niego zgłaszał, bo wszyscy mówili, to nie jest dobry Żyd, on się z pewnością zadaje z diabłem, bo widział to kto, żeby w sobotę paradować z parasolem i zamiast modlitw opowiadać chłopakom gorszące fakty. Słowem, staruszek ten był wielkim oryginałem. Od niego właśnie znam masę historyjek o Hasydzie z Proskurowa, co zabłądził, o tabakierce króla Salomona i jeszcze wiele innych. On mi również opowiedział tę zadziwiającą historyjkę o waszym miłosiernym Bogu. I chociaż pan jesteś z Würzburga, a ja zaledwie z Homla, możliwe jednak, że się na tym punkcie zgodzimy. Teraz jesteśmy daleko od Homla, ale jednak jeszcze nie jesteśmy w Rzymie, a przecież Rzym to też miasto i człowiek też tam może przypadkiem trafić. A najśmieszniejsza rzecz to to, że tam mieszkają Żydzi, zupełnie jak w Homlu. Przygoda ta zdarzyła się właśnie w Rzymie. I nie teraz, a dawno. Przed wojną i może jeszcze nawet przed pozaprzeszłą wojną. Zresztą, jak się opowiada o przesądach, to nie ma po co zaglądać do kalendarza. W Rzymie mieszkał papież, to zdaje się wasz największy komisarz, więc pan się możesz przeżegnać jeszcze raz. Papież ten pędził zupełnie takie życie jak Walentyn z powieści Alfonsa Curosa. O kiełbasie to nawet śmiech wspomnieć, już od świtu podawano mu przeróżne banany. Papież zjadał w ciągu dnia tyle wspaniałych delicji, ile my z panem nie zjemy w ciągu całego naszego życia. A pił to więcej niż wszyscy panowie rotmistrze razem. Możesz pan sobie wyobrazić, jaki on miał pałac. Aż się boję o tym pomyśleć, ponieważ tam na pewno stał przy każdym stołku wartownik z karabinem maszynowym. A papież siedział w pałacu i słuchał różnych ładnych melodii. Niech się pan na mnie nie obraża, ale on lubił funkcję z rozmaitymi wyjazdami na Lazurowy Krym, ani trochę nie mniej od towarzysza Sierebriakowa. Ja to wiem, że papież zgodnie z regulaminem powinien traktować przystojne panny jak kołki w służbie Bożej. Kto wie, może inni papieże rzeczywiście dają sobie radę bez żadnych przesłanek, chociaż Willi ze składu aptecznego to nawet chciał stłuc kosztowną szybę. O ile mi pan oświadczy, że syn owego papieża, czy nawet jego zakazany ojciec wcale nie byli ludźmi, tylko głębokim westchnieniem, chętnie panu uwierzę. Ale tamten papież nie tracił czasu na darmo. On sobie wybierał, ma się rozumieć, najbardziej patentowane piękności. Przecież każdej kobiecie pochlebia, że gdy się zbudzi rankiem, to obok niej papież, a nie żaden rojczwaniec czy tam koc.
Papież miał dużo wolnego czasu, kiedy nie jadł bananów i nie podsuwał różnym durniom swego starego pantofla do całowania. Ślicznotek zaś w Rzymie też było dużo, wobec czego w pałacu rozlegał się jeden nieustanny całus. W Rzymie odbywał się karnawał. Jakie to, mówiąc nawiasem, smaczne święto. U nas w Homlu telegrafista Zacharow uczęstował mnie takimi blinami, żem o mało co nie uwierzył w to całe jego opium ze śmietaną. Ale jasne jest, że w każdym kraju ludzie świętują na swój sposób. W Rzymie to po prostu wariowali. Ubierali się bezpłatnie w małpie futra i przypinali sobie ogony, włóczyli się od rana do nocy w zbójeckich maskach. Spojrzeć dokoła to to wcale nie miasto, tylko ogólna operetka. Jeden powiadał, że jest słoniem i bezczelnie wywijał trąbą, drugi zapewniał, że jest autentycznym hrabią, co to gryzie swoją hrabinę. A wszyscy skakali i wszyscy grali na trąbach i wszyscy tańczyli tańce rzymskich mniejszości. O kobietach to nawet nie będę panu gadał. Kto wie, jaki tam pan ma w środku mechanizm. Może pan, jak ten grubas Willi, ciszkiem w duszy skrada się do szyby. Ja tylko panu powiem, że kobiety miały pełne witryny. Co za banany powystawiały one na zewnątrz. Postawimy tu 1000 kropek. Oni skakali, śpiewali, całowali się, ale największy szlagier miał dopiero nastąpić. Ja już panu powiedziałem, że w Rzymie mieszkali także Żydzi. To oczywiście bezczelność. Żydzi ośmielają się mieszkać w tym samym mieście, co papież. Cóż jednak począć? Weźmy chociażby mrówki, gdzie to się tylko nie zagnieździ. Albo znów jacy surowi są panowie rotmistrze i też tylko na próżno się denerwują. Rozdusi się jednego, już natychmiast wyskakuje drugi z takim samym autonomicznym nosem. Papież pokrzyczał, powygrażał pantoflem, a potem mu się znudziło. Niech tam sobie mieszkają, nie będzie się przecież pakowało do więzienia jakiegoś przelotnego kataru. Ponieważ jednak papież lubił karnawał, więc też wymyślił nadzwyczajną sztuczkę. Niech Żydzi dostarczą jednego wyścigowca, żeby się wszyscy uśmieli. Niech ten nieszczęsny wyścigowiec obiegnie w karnawale 3 razy dokoła miasta i niech sobie cwałuje na golasa. Papież zaś wraz ze swymi słoniami i damami będzie siedzieć na złotych stołkach i śmiać się na całe gardło. Jak to się mówi, dla jednego zapusty, a dla drugiego galop na brzuch pusty. Zebrali się Żydzi na postną konferencję. Któż to będzie tym zamęczonym koniem? Żydzi bywają rozmaici. Jedni nawet na brzuchu mają karaty, a inni tylko bezpłatne łzy. Na przykład ja leżę już na 11 drzazgach, a jakiś tam Rothschild wcina pewnie teraz całą kozę. W Rzymie również byli i kupcy pierwszej gildii, i żebracy z cmentarza, co za kawałek chleba ronią wiadra łez nad każdym wyznaczonym grobem. Któż więc ma cwałować wokół miasta? Ma się rozumieć, że nie rabin, to przecież mąż uczony i bez niego wszyscy zgłupieją. Ma się rozumieć też, że nie rzymski Rothschild, którzy gdyby go zabrakło, będzie raz do roku karmił żebraków zlewkami z kuchni. Każdy Żyd wysupływał złotą monetę, żeby tylko nie cwałować. Dawali i biedacy, bo przecież warto sprzedać szabasowe lichtarze, czy nawet surdut, albo nawet poduszkę, żeby tylko nie umrzeć na golasa przed zwariowanymi.
Ale się znalazł jeden nieszczęśliwy krawiec, który nie miał ani surduta, ani lichtarzy, ani puchowej poduszki, ani jedwabnego tałesu. On miał tylko żonę, 6 dzieci i odpowiednie zmartwienie, a tego nie da się wymienić na złotą monetę. Nazywał się ten krawiec, mam wrażenie, Lejzor. Myślę nawet, że to był dziadek mego dziadka, gdyż właśnie takie smętne widziadła zapoczątkowały nasz ród znakomitych rojtszwańców. Nadeszła chwila zapowiedzianych wyścigów. Papież przeżegnał się, wychylił jeszcze jedną ćwiartkę wina i wdrapał się na swój stołek. Dokoła zaś porozsiadali się różni kapłani oraz ślicznotki z witrynami i po prostu różne malowane łobuzy. Byli to ludzie nabożni, a z nimi sam papież i dlatego oni wszędzie porozstawiali wizerunki waszego miłosiernego Boga. Wizerunki były zrobione ze złota, ze srebra, z brylantów za cały milion rubli, żeby wszyscy wiedzieli, jacy to oni hojni i jakiego mają luksusowego Boga. Siedzi sobie papież cały w aksamitach, nad nim zaś olbrzymi krzyż wprost od jubilera, na krzyżu Chrystus. Nie żeby tam pozłacany czy dęty, nie, z masywnego złota, całkiem nadzwyczajnej próby, coś pięknego. Gdzież jednak, mówiąc nawiasem, ten ludzki wyścigowiec? Papież już się niecierpliwi, dzwoni dzwoneczkami, przyprowadźcie tutaj tego konia, chyba już czas zaczynać. Przyprowadzono więc Lejzora, a za nim przyszła żona i cała szóstka dzieciaków i wszyscy oni okropnie krzyczeli, wszakże nawet małe dziecko rozumie, że nie można bez wytchnienia oblecieć 3 razy dokoła Rzymu, a niech się tylko przystanie, to natychmiast stajenni papieża zaczynają człowieka ćwiczyć batami. Czyli że to jest tyle, co iść na pewną śmierć. Lejzor zaczął ściągać ze 100 razy łatane spodnie papieża ze śmiechu, aż rozbolał brzuch, a tamci bandyci zaczęli gubić jeden trąbę, drugi ogon. Nie należy się tak przeraźliwie śmiać. Widowisko było dość wesołe, bowiem taki nieszczęśnik w spodniach to już niezły kawał, bez spodni zaś prawdziwie do rozpuku. Papież się śmiał, ale nie Lejzor. Lejzor ściskał swoją żonę i dzieci. Dobrze, ja zaraz polecę i umrę, ale kto was jutro nakarmi, może rabin? On będzie jadł wielką gęś, ale wam nie da nawet kosteczki, on was poczęstuje tylko uczonym słowem. W takim razie może rzymski Rothschild? On powie, ja jestem Żydem i wy jesteście Żydami i niech was Bóg błogosławi, ale ja nie mogę teraz gadać z wami, bo ja zjadłem tyle gęsi, kur i kaczek, że aż mi doktor będzie stawiał bańki. Ja jestem prawdziwy męczennik, a wy szczęściarze i macie tutaj ode mnie na pożegnanie figę. To wam powie Rothschild. I nikt was nie nakarmi, ponieważ biedacy nie mają nic prócz głodnego serca, bogaci zaś mają wszystko, ale nie mają serca, więc z tego wynika, że wy też poumieracie. Ja umrę dzisiaj z tego biegania, a wy umrzecie za tydzień czy za miesiąc. Też z biegania będziecie biegać po mieście i żebrać o kromkę chleba i poumieracie.
Żona Lejzora naturalnie krzyczała. Ona krzyczała jak zarżnięta na calutki Rzym. Oj, Lejzor, jakżeż ty będziesz biegać? Ty przecież nie możesz biegać. Powiedz im, żeś ty biedny krawiec, a nie koń. Ty przecież umrzesz, słowo honoru, że ty umrzesz. A z kim ty zostawisz mnie, a z kim ty zostawisz te gotowe sieroty? Papież wetknął sobie watę do ucha, ani nawet nie spojrzał. A pierwszy stajenny już trzaska z bicza, rozpoczynaj swoje cwałowanie. Żegnaj mi żono, żegnajcie dzieci, żegnaj mi życie. Lejzor siadł na kamieniu, objął swoje gołe kolana i jeszcze raz westchnął, ale tak westchnął, że wicher wionął przez calutki Rzym. To on się tak żegnał z życiem. A potem to on naturalnie wstał i pobiegł truchtem jak stara szkapa. Dzień był upalny, zupełnie nie jak w karnawale, tylko w samym środku lata, ponieważ w Rzymie jest zwariowany kalendarz i tam można zawsze spacerować w płóciennej tołstojówce. A jak się jeszcze biegnie, to rzecz jasna robi się bez porównania goręcej, niż jak się siedzi. To też na Lejzora od razu uderzyły końskie poty. On się potykał, stękał i trząsł brodą, a stajenni podcinali go biczami. Rzym to nie Homel, Rzym to już prędzej coś w guście Berlina, żeby go obiec dokoła potrzeba by może ze 2 godziny. Wszędzie stali ci stajenni. Oni pilnowali, żeby ten ludzki koń nie odpoczywał, a prócz stajennych stali też zwyczajni ludzie, którzy by nie chciał popatrzeć na takie dwunożne wyścigi. Stały więc małpy i tygrysy, i hrabiowie, i damy, i wszyscy śmieli się bezpłatnie. Cwałuj, stara szkapo. A Lejzor wszystkim odpowiadał łagodnie, ja już cwałuję. Tak obleciał jeden raz dokoła Rzymu. Już z trudem unosił nogi i stajenni coraz częściej podcinali go biczami, tak że jego ciało spływało krwią. Ale wszak trzeba było obiec jeszcze 2 razy i Lejzor wiedział, że nie obiegnie. Kiedy znowu zobaczył swoją nieszczęśliwą żonę i 6 dzieci i złoty stołek papieża, to już całkiem stracił nadzieję i przystanął. A papież krzyczy, cwałujże stara szkapo, bo cię całkiem zatłuką ci moi gorliwi stajenni. Wtedy Lejzor rozzłościł się. Po cóż to ja się pytam, tak cierpię? Po to, żeby Rothschild jadł kaczkę? Po to, żeby papież ściskał swoje bezczelne ślicznotki? Po to, żeby jego brylantowy Bóg lśnił swą złotą próbą? Ale podbiegło do niego 100 stajennych z batami i Lejzor, spojrzawszy na swe przyszłe sieroty, pocwałował dalej. On pobiegł może 100, a może 200 kroków i zrozumiał, że już więcej biec nie może. Padł na ziemię i zaczął oczekiwać śmierci. Wtedy właśnie zdarzył mu się ten bezwzględny przesąd. On raptem widzi, że drogą cwałuje nagi Żyd i że to wcale nie on, nie Lejzor, tylko jakiś inny Żyd. Co to znów za kawały? Przecież wszyscy Żydzi wykupili się od wyścigu.
Przygląda się więc Lejzor temu innemu Żydowi i dziwi się coraz mocniej. Przecież on jest do mnie podobny, też skóra i kości, i pot leje się gradem i we krwi cały, i też tak brudka dygocze, że od razu widać kaput. Ale oczy to ma chyba nie moje i nos innego kształtu, czyli że to nie ja, tylko inny Żyd. Więc któż by to mógł być? Lejzor znał wszystkich Żydów w Rzymie. To nie jest handlarz starzyzną Eliasz, ani to nie jest szewc Natan, to z pewnością obcy Żyd. I Lejzor go zapytuje: skąd się tu pan wziąłeś? Pan ma znajomą twarz, zdaje mi się, że już pana widziałem, ale ja przecież nie mogłem widzieć, bo ja nigdy nie wyjeżdżałem z Rzymu. A może ja już umarłem i mnie się to tylko śni? Jak się pan nazywa? I dlaczego to pan cwałuje, kiedy powinienem biegać ja? Wtedy ten drugi Żyd mówi do Lejzora: nazywam się Jehoszua i pan mnie nie może znać, ponieważ ja już dawno umarłem, a pan jeszcze żyjesz. Jednak się panu wydaje, że pan mnie zna, boś pan z pewnością widział moje wizerunki. Oni mnie nazywają najśmieszniejszymi słowami, ale ja zaraz panu powiem, kto ja jestem. Jestem biednym Żydem. Pan wprawdzie jesteś krawcem, a ja byłem cieślą, ale my się zrozumiemy. Ja pragnąłem, aby na ziemi panowała całkowita prawda. Któryż biedak nie pragnie tego? Ja przecież wiedziałem, że rabin wypowiada mądre słowa i że Rothschild zjada kaczkę i że nie ma na ziemi ani sprawiedliwości, ani miłości, ani najzwyklejszego szczęścia. I ja byłem z biednymi przeciwko bogaczom. Ja widziałem, że jedni ludzie mają karabiny maszynowe, a inni tylko gołą pierś. I że przebić serce to dla żelaznej kuli drobnostka. I ja byłem ze słabymi przeciwko możnym. Ja lubiłem Lejzorze, gdy przygrzewało słońce i gdy śmiały się dzieci i gdy wszystkim ludziom było dobrze, kiedy wszyscy pili wino, uśmiechali się do siebie, kiedy paliły się szabasowe świece, a na stole leżał rumiany bochen chleba. Ale któryż nędzarz tego nie lubi? Więc mnie wpierw naturalnie zabito, a teraz mi nie dają spokojnie leżeć w ziemi. Oni rabują nędzarzy i powołują się na me nieszczęsne imię, żebym się wciąż tylko przewracał w grobie. Oni pakują do głębokiego więzienia jakiegoś bezbronnego człowieka i śpiewają mu pieśni o mej wiekowej rozpaczy, a potem mu otrąbują głowę, żebym ja znowu podskoczył w grobie. Oni zganiają niemądrych ludzi, żeby jedni zabijali drugich i niosą na sztandarach moje boleściwe wizerunki, a ja się zrywam w przerażeniu. Czyż są szyderstwa, którymi nie udręczyli mych martwych członków? Oni sporządzają moje wizerunki ze złota i brylantów i ustawiają je wszędzie. Ustawiają je przed głodnymi dziećmi, a nawet przed szubienicą. A ja przecież tak lubiłem rumiany bochen na stole nędzarza. Niechże mnie pan pożałuje, panie krawiec Lejzor. Pan sobie umrze i pana zakopią i panu dadzą spokój. Ja zaś muszę uganiać po całym świecie w wieczystej gorączce.
Ja sobie leżę w ziemi i nagle widzę tego rzymskiego papieża. On śmieje się wraz z poprzebieranymi łotrami i obmyśla pańską wesołą śmierć. I cóż, wisi nad nim mój złoty wizerunek, a ja to widzę poprzez cmentarną ziemię. Wtedy przybiegam tutaj i oto pan musisz umrzeć, dlatego że ja marzyłem o całkowitym szczęściu. Biada mi, biada. Oni powiadają, że jestem wszechmogący. Widziałeś pan kiedy biednego Żyda, który by wszystko mógł? Toż gdybym mógł tylko połowę wszystkiego, to czyżbym nie wykrzyknął dość? Czyż Rothschild zjadałby wtedy wszystkie kaczki? Czy papież siedziałby na złotym stołku, a pan biegałby dokoła Rzymu? Ja mogę tylko nie mieć chwili spokoju, ja mogę tylko w dzień i w nocy biec krwawym cieniem, tak jak biegł dzisiaj pan. Wówczas Lejzor uniósł się i uściskał tamtego Żyda. Ja pana żałuję, cieślo Jehoszua. Ja przecież już teraz wiem, co to znaczy biegać. Ale ja panu jedno powiem. Dzisiaj pan może odpocząć, dzisiaj pan może spokojnie leżeć w swym grobie. Po cóż mamy biegać we dwójkę? Dziś biegam ja za pana i za siebie. Ale martwy Żyd tak odpowiedział Lejzorowi. Nie, pan jeszcze może żyć. Pan ma 6 dzieci. To nie żarty. Wydaje mi się, że nam się uda ich podejść. Nie będą się przyglądali naszym nosom, a z daleka jesteśmy do siebie podobni. Więc niechże sobie pan leży w tej głębokiej rozpadlinie, a ja tymczasem obiegnę 2 razy dokoła Rzymu. Niech się pan ze mną nie kłóci. Przecież ja i tak będę musiał zaraz gdzieś pędzić. Jak nie tu, to w jakimś innym mieście, ponieważ oni z pewnością teraz znów kogoś zabijają i wymawiają przy tym moje imię, żebym ja tylko nie mógł spokojnie leżeć. Rzekłszy to, popędził wokół miasta i stajenni siekli go batami i kpiły z niego wszystkie bezwstydne słonie. A jak on dobiegł do papieża, to papież z nieprzyzwoitego śmiechu aż się przewrócił na puchowe poduszki i wykrzykiwał: hej, stara szkapo, przebieraj kopytami, ja ci pokażę, co to znaczy papież. To przecież najprawdziwszy zastępca naszego miłosiernego Chrystusa i inkasuj żywo 100 batogów, żebyś na przyszłość wiedział, co to znaczy krzyżować naszego Boga. To już jest całe opowiadanie, kochany towarzyszu Koc. Pan oczywiście może przeżegnać się jeszcze raz, ponieważ rękę pan masz zdrową, a w głowie pustki. Niech pan sobie tylko pomyśli. Pan leżysz obok Rojczwańca. Może to ten właśnie